Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie vlog kulinarny, będziemy robić ogórki w zalewie curry. Oczywiście robimy przetwory, mamy sporo ogórków, bynajmniej wreszcie mi urosły, słuchajcie, te ogórki będą takie dosyć młode, także będą się idealnie nadawać na sałatkę obiadową z młodych ogórków ze skórką. Zapraszam serdecznie do oglądania.
A do przygotowania ogórków potrzebujemy ocet, cukier, mamy sól, gorczycę, przyprawę curry, oczywiście cebula, liście selera, no i oczywiście ogórki, kochani. Tutaj jakiś jeden mi się pojawił, taki mega duży.
Świetnie wyglądają te pałeczki, słuchajcie, ogórkowe ze skórką. Będziemy wkładać zaraz do słoików, słuchajcie, i zalewać zalewą o smaku curry.
Tutaj w garze gotuje się, słuchajcie, zalewa, woda, ocet, gorczyca, kurkuma, sól i cukier w dosyć sporej ilości. Z tego powstanie przepyszna, słodziutko kwaśna zalewa, która idealnie później nasączy nasze ogórki takim ekstra smakiem i będzie, kochani, przepyszna sałatka ogórkowa właśnie na przekąskę, słuchajcie, jako przegryzka do kanapek, może być, kochani, do obiadu, może być do sosu, do kotleta, w ogóle do jakiegokolwiek mięsa. Świetne do drugiego dania, kluseczki śląskie, słuchajcie, z sosikiem. Do tego właśnie ta sałatka curry, coś wspaniałego. Moi kochani, tą zalewą taką żółtą od curry, spływającą gorczycą, taką słodko-kwaśną, zalewamy moje ogórki. Będziemy zakręcać później, wekować. Ja będę wekować, kochani, pasteryzować w piekarniku 130 stopni, 2 godzinki i pozostawiam do ostudzenia piekarnik. Zalewamy, robimy wreszcie końcóweczkę naszych ogórków w zalewie curry. Będzie pyszne, kochani, na jesień, na zimę. Specjalnie nie dolewam, żeby ta gorczyca, która pływa na wierzchu, nie była tylko w jednym słoiku. Jest moc.
Moi kochani, powstało kilkanaście słoików przepysznej sałatki w zalewie curry. Będą to pałeczki tym razem. Idealnie będą się nadawać, słuchajcie, na dodatek do dania drugiego obiadowego. Jak również, kochani, jako przekąska do kanapki. Zobaczcie, wszystko tutaj jest. Cebulka jest, jest seler, liść selera, mamy gorczycę, mamy curry, jak widzimy. Później te ogórki będą takie lekko limonkowe, nabarwią się, wybarwią się właśnie tą zalewą i przy wyjęciu na talerz będą miały taki lekko limonkowy kolor. Pięknie się będą prezentować i będą przede wszystkim przepyszne. Polecam serdecznie, kochani, spróbujcie mój przepis.